A za Pragą na autostradce coś się rozjebało, zjebało, coś się zablokowało, zakorkowało, nie wiem co tam. Zawsze jakieś atrakcje, nie? Nie ma winy bez przyczyny, nie? Komuś chyba łańcuch spadł. Nie, przyczepka się urwała, nie? Ale urwał. Ale to było dobre. Siema, jestem na granicy Węgry, Rumunia i tak jak widzicie, zawracanie dupy, nie? No jakby to nie wiem, jaka Rumunia była y, y, super mocarstwo, żeby taką kontrolę robić. Ja rozumiem z powrotem e, jakieś uchodźcy albo coś, tak? Ale do Rumunii, e, żeby właśnie kontrolować wszystkich, sprawdzać, po co ta granica, nie? Nie wiem, no zawracanie moim zdaniem dupy po prostu i wszystko, nie? I przez to stoimy w korku wszyscy. No, wjechałem, tak jak widać, z drugiej strony też nie lepiej, nie? Kilometr już przejechałem od granicy i ludzie stoją w korku z dziećmi. O, tylko co wieziesz? Chciał Polska, wzięła paszport, ja mówię, że medical i jechać, nie? Wielka kontrola, kurwa. Zawracanie dupy. Przed granicą tutaj e, Kalafat e, Widim, czyli z Rumunii na Bułgarię, nie lepiej. Już przejechałem pięć kilometrów i takie w korku stoją, dzięki za zjechanie, e, ten, e, stoją w korku te ciężarówki, nie? I dalej nie wiem ile jeszcze, ze dwa trzy kilometry pewnie. Ale osobówki tutaj mijają, busy mijają, bo my pojedziemy na przejście dla małych, nie? Wiadomo. I tak trzeba się wpychać po trochu, po kawałku. Znaczy nie wpychać się, tylko mijać, nie? Bo wpychać to ja bym się nie wpychał tutaj. Jakbym miał czekać, to bym czekał po prostu. Aż takiego pośpiechu nie ma, żebym ja tutaj aż tak bardzo ryzykował, nie? Jechać, spieszyć się, ale powoli się spieszyć, jak to mówią, nie? No, dojechałem na początek, naliczyłem jakieś siedem kilometrów w korku, ale niektórzy tam pauzują i się tak wymijają, ja tam, bo weekend jest niedziela, nie?
Trąbią z tyłu, bo tutaj blokują wy-, wyjazd, nie? Yy, znaczy wjazd do Rumunii właśnie, też bez sensu tu stoją, bo ci, co chcą minąć, to nie mogą tutaj minąć, też tak parkują bez sensu właśnie. Od strony Bułgarii też osobówki stoją, ciężarówki yy, na wjazd do Rumunii, nie? Przerąbane z dziećmi tam stoją. Tu mamy ten most łączący Rumunię z Bułgarią, płatny sześć euro w każdą stronę. Taka rzeczka. Kiedyś się tu promem pływało. Teraz elegancko. No i tak jak widzicie, stoją w korku ciężarówki, czekają, bo jak, jak jacyś tam idioci siedzą i blokują. Niby jest e, Europa, między Holandią na przykład a Niemcami się jedzie, nikt niczego nie sprawdza. A tutaj sprawdzają paszport, pytają się, co wieziesz i no takie zawracanie dupy, nie? Niepotrzebnie w ogóle. Bo żadnej kontroli praktycznie nie ma. I zawsze tak było, jak jeżdżę jedenaście lat po Europie, to zawsze problem był właśnie na granicy Bułgaria, Rumunia, bo Węgry już nie. Tylko właśnie te kraje tak robią. Mają wyjebane i tam pomału sobie kontrolują, mają to w dupie. I naliczyłem w sumie e, z tej strony dwanaście kilometrów e, ciężarówek e, od strony Bułgarii w stronę Rumunii czekają, nie? Niektórzy pauzują, niektórzy stoją za nimi, nie wiedząc o tym, że mogliby wyminąć, ale tam z początku ja mówiłem właśnie na radyjku, żeby wymijali, bo tam przed mostem też pauzowali, a widziałem lewym mijali właśnie tych, co robili pauzę, nie? Żeby nie stali za nimi bez sensu i nie czekali nie wiadomo na co. Jadę biletę kupić na Bułgarię, wiadomo, lecę dalej, nie? Tak jak mówiłem, dwanaście kilometrów jest od yy, Bułgarii do Rumunii, a z drugiej strony osiem kilometrów z Rumunii do Bułgarii było, też tak patrzyłem. Przerąbane, jaka to jest strata czasu, jak oni tutaj dwa Jedziesz w Bułgarii normalną drogą i właśnie takie dziury. Wpadasz, g-, niszczysz e, felgę i masz flaka, nie? Stanąłem w Bułgarii, tu mam winogron, tu mam śliweczki, sobie urwę do woreczka, bo ja to łasy jestem na owoce.
Czyli powiadasz, że jesteśmy i tu, i tu.
Tu mam jeżyny, nie? Elegancko. Także trochę tutaj narwę, nie? Owoców, nie?
A więc, Mateuszu, może opowiemy naszą anegdotę sprzed dziesięciu lat?
No i będę miał do jogurtu czy coś, czy do płatków elegancko. Bo ja to jestem y, łasy na owoce jak koń na owiec.
Wiele osób pytało się, a czemu twój syn, jak twój
No, chleba trochę, nie? Trochę tego. <laughs> Czekaj, kurwa, wiem, że łakomy jesteś. Jak wciągnę, kurwa, nie? Biedny. Ja nie zbiednieję, pięć złotych tam konserwa, nie? Dam mu połowę. Niech opierdoli trochę, nie? Masz, biedaku. Każdy piesek to mój przyjaciel, nie? To trzeba go nakarmić, biedaczka. Jestem, jestem koło Sofii, kolega busem też podjechał na pauzę e, i tak jak widzicie, trzmiele e, właśnie wożą, nie? E, do zapylania kwiatów gdzieś tam w szklarniach albo coś. Takie coś właśnie wożą niektóre firmy, nie? W pudełkach. <laughs> Wietrzenie im zrobił. <laughs> No i zaraz wlatuję do Grecji.